Hej, obiecałam, że na każdy filmik o innej tematyce będzie jeden o yerba mate, więc zaczynajmy. Dzisiaj przybliżę Wam temat, jak to jest z yerbą w Azji. Byłam w Azji um, na wycieczce przez szesnaście dni. Tajlandia, Kambodża, Wietnam. Sklepów z herbatami było dużo, szczególnie w Wietnamie, ale yerby nie znalazłam w ani jednym. Byłam w sklepach, w kawiarniach, w restauracjach, w hotelowych i tych poza hotelem. Mm, w wielu miejscach, bo to była wycieczka objazdowa, więc nie siedzieliśmy w jednym miejscu. I nigdzie, nigdzie nie było ani śladu yerba mate. Naprawdę. Czy to w tych sklepach kraftowych, czy w supermarketach, czy w kraftowych kawiarniach, czy w sieciówkach. Nigdzie. Nigdzie nie było yerba mate. Wytrzymałam normalnie, bo byłam w świetnych miejscach i no i oprócz tego, że, że nie mogłam pić yerby, to było świetnie naprawdę i, i dziękuję mojemu tacie za to, że dał mi taką możliwość, um, że dał mi możliwość podróżowania po świecie. Jestem mu bardzo wdzięczna. Ale yerba mate tu tam nie znajdziecie. Przynajmniej ja nie znalazłam. Um, gdzie dokładnie byłam? Na południu Wietnamu, w Tajlandii, w Bangkoku oraz w jakimś tam mieście niedaleko, w Kambodży, w Angkor i jeszcze gdzieś. <laughs> Sorry, no nie pamiętam tego wszystkiego, bo było to naprawdę sporo miejsc. Um, lecieliśmy dwa czy trzy razy samolotem między, międzymiastowym, żeby się dostać w ogóle do tych miejsc. No ale mate to, to tam nie istnieje niestety. Istnieje za to rynek kanabis. Mimo wszystko było świetnie. I brakowało mi trochę yerby, ale nadrabiałam to kawą z mleczkiem kokosowym, która była pyszna. W Wietnamie mają taką specyficzną kawę, e, kawę z koglem moglem.
Właściwie do espresso dodają ubite żółtko. I co? I, i jest to taka kremowa kawusia, taka słodka dość, bo podają to zwykle z cukrem, ale no dobra jest. Aczkolwiek trzeba uważać, gdzie się to pije, bo to mimo wszystko jest surowe jajko, prawda? No, a oprócz tego to lubią bardzo kawę z mleczkiem kokosowym, ze śmietanką kokosową, no ogólnie z kokosem. E, czy to w Tajlandii, czy to w Wietnamie, to wszędzie można dostać kawę z śmietanką kokosową i jest pyszna. Mm, Niektórzy dodają do niej jeszcze skarmelizowanego kokosa i to już w ogóle super, ale lubią też kawę z mlekiem skondensowanym. Tak, yy, bardzo słodka, ale aromatyczna. E, to nie jest taka kawa jak nasza Jacobs, czy jak ktoś tam czyta, gdzie jak nasza Prima, to jest zupełnie inna kawa, szczególnie w Wietnamie. Tam kawa jest pięć razy mocniejsza niż nasza i zaparza się ją w taki klasyczny sposób, że na kubku stawiacie taki, um, taki zaparzacz, czyli taką jakby inną sz-, y, filiżankę z dziurkami w dnie. Sypiecie tam kawę, lejecie tam wodę, zamykacie i czekacie, aż wszystko przefiltruje. No i jak ta, ta woda sobie przeleci przez tę kawę, to jest gotowa. I jest to takie, uff, jest to taki shot espresso, ale taki, taki naprawdę mocny. Mm. Oni tam nie piją zwykłej kawy, oni tam piją naprawdę solidną kawusię. E, <laughs> ten zaparzacz jest dość mały, więc mało wody do niego wchodzi i wychodzi siekiera. <laughs> Um, nasza przewodniczka specjalnie tam zaznaczała tej e, miejscowej ludności, że my nie chcemy kawy z espresso, że my chcemy kawę ich, ich oryginalną kawę. I nam taką robili. Jeśli o yerbę chodzi, no to tam nie istnieje. Niestety, wszystkie herbaty są dostępne, zielone, białe, czarne, ale yerby to nie. Yerby to, to oni nie znają. Przynajmniej tam, gdzie ja byłam. Nie było tej yerby. Um, ale myślę, że jak w Bangkoku nie było i jak w Ho Chi Minh City nie było, no to znaczy, że nie ma. E, <laughs> także jak wygląda yerba w Azji? Nie wygląda! Po prostu. Mają tam swoje herbatki, swoje susze i tego się trzymają.
Szkoda, bo miałam nadzieję, że coś przywiozę z tej wycieczki yerbowego, ale jakby rozumiem, inna kultura i przywiozłam, przywiozłam inne herbatki, którymi się dzielę z innymi moimi kochanymi yerboszami. Także dziękuję. Trzymajcie się. Pa!